Pamiętajmy przede wszystkim, że ludzie przychodzą do nas po rozwiązanie swoich problemów. Więc pierwsze, czego oni szukają, to zaufania, po pierwsze do naszego profesjonalizmu, połączonego z człowiekiem, czyli z naszą osobowością. Czy oni będą chcieli z naszych kompetencji akurat korzystać, bo jest konkurencja na rynku. Więc ten nasz wygląd ma być zarówno połączeniem nas, naszej osobowości, naszej prawdy o tym, jacy jesteśmy, a nie grania kogoś innego, z tymi elementami wizerunku, które rzeczywiście ludziom pomagają w nas wierzyć. I to już jest właśnie ta słynna stylizacja i strategia. Serdecznie zapraszam tych, którzy mają z tym kłopot, żeby w pracy wyglądać po swojemu i czuć się w mocy, do tej przygody, dlatego że to zdejmuje całkowicie pełny stres i często otwiera nas zawodowo w kontaktach i w ogóle w pracy. I pozwala się rozluźnić, a rozluźnienie w pracy dla kobiety jest rzeczą bardzo ważną. My nie możemy w napięciu i stresu przeżywać dnia. Tak być nie może. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i wyluzujmy trochę, jednocześnie dbając o siebie. Do zobaczenia. Cześć.
All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me.